Siema, siema, przed Wami łódź ratunkowa konstrukcji Łukasza Kaprzewicza z RCziomale i wykonania również. Jest napędzana silnikiem na 3 regulatorem, tak, na 3S, taki malutki pakiet. Tutaj sprytnie wmontowany buzer, który pokazuje nam napięcie na cele, może sygnalizować spadek napięcia poniżej jakiejś zadanej wartości. W tej chwili pierwsze testy. Wykorzystałem jednak większe śmigło, bo chciałem uzyskać dosyć, że tak powiem, żwawą łódź ratunkową. Szybką akcję. Na razie test na sucho, czyli jeszcze nie mamy żadnej łodzi do uratowania. I w takich warunkach sprawdza się bardzo dobrze. Jedyne, czego mi brakuje, to wstecznego, bo w takich okolicznościach jak tutaj na przykład, no to przydałby się wsteczny, czy wpłynięcie w jakieś szuwary na przykład. Więc wstecznego mi trochę brakuje. Nie wiem, czy tu jest możliwość, żeby uruchomić, że tak powiem, ten wsteczny. Widzę, że mamy jeszcze 3,7 na celi. Pakiet jest malutki, o 1800. No ale spokojnie wystarczy to na jakiś tam taki pakiecik na kilka kursów ratunkowych. Jest to pierwsza taka zbudowana łódź, z tego co wiem, przez Łukasza, także właściwie taki funkcjonujący prototyp. Bardzo fajnie rozwiązany jest w bardzo prosty sposób skręt tym śmigłem. Po prostu na serwie jest zamocowany samo śmigło i ono po prostu się obraca i tym samym podpiąłem apki, tym samym skręta. Podpiąłem sobie apkę taką prostą z wodoodpornym odbiornikiem i działa. Zobaczymy, jak będzie działało w praktyce. Łódź będzie łapana pomiędzy te płozy. Tam jest rozpięta linka i tak przewidujemy, że to wystarczy. Jeżeli by się okazało inaczej, no to wystarczy jakieś tu pionowe elementy pewnie dodać do tych tylnych rurek, bo konstrukcja bazuje na PCV. Pudełeczko śniadaniowe. To jest taka popularna konstrukcja typu DIY, ale jak każda konstrukcja tego typu jest dodane troszeczkę inwencji własnej, w tym wypadku właśnie Łukasza. Muszę lecieć, trzymajcie się.